Nevermore z serialu Wednesday. A to jakaś ręka. Wszystko to jest trochę straszne. Chłopaki, to jakaś masakra. To może być jakiś demon. O, wiadomości. Wiadomości, chłopaki.
Według pewnych wiadomości serial Wednesday od Netflixa kręcono w Rosji.
A ta popularna Wednesday to ta dziewczyna z warkoczykami.
Według jednej wersji zamek Wednesday został zatopiony w lokalnym zbiorniku wodnym.
Wszystko jest oparte na prawdziwych wydarzeniach. Wednesday. Wednesday i cała ta magia. To prawda. Antocza, Anżocza, Antocza, Antocza.
Jestem zajęty.
Anton, słyszysz?
Nowy odcinek.
Odsłuchaj nowy odcinek pewnych wiadomości i sprawdź, co mówią.
Na dnie mogą leżeć przerażające znaleziska z tego serialu.
Wyobraź sobie, że Wednesday to prawda.
To bzdury tylko dla naiwnych jak ty.
Aha, zwariowałeś? W 100-procentowych wiadomościach nie mówią bzdur.
Pomyślmy logicznie. Oni mieszkali w zamku, my nie mamy zamku.
W 100-procentowych wiadomościach mówili o zamku i jeziorze. Zróbmy tak. Pojadę tam, przeprowadzę śledztwo. Znajdę dowody na to, że Wednesday kręcili u nas. I że Wednesday i cała ta mroczna sprawa. Historia. To prawda. Udowodnię ci to, wtedy jesteś mi winien 1000, rozumiesz?
Nawet 5.
No co ty zakład? Dawaj, zaczynamy. Chłopaki, jedziemy. A teraz jesteśmy w lesie, niedaleko niezwykłego zamku, który przypomina słynną szkołę Nevermore z serialu Wednesday. A obok tej szkoły, gdzie być może uczyła się sama Wednesday, znajduje się jezioro. Oto ono. Dlatego właśnie tutaj zajmiemy się magnetycznym połowem, żeby sprawdzić, czy pod wodą są jakieś przerażające i straszne znaleziska związane z Wednesday albo czymś jeszcze straszniejszym. Tak. O, proszę. Chłopaki, dopiero zarzuciłem i już zaczepiłem. O, już idzie, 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 idzie. Czuję, że coś na pewno jest na magnesie. Nie jest bardzo ciężka, ale może to być jakieś znalezisko. Chłopaki, to może być naprawdę przerażające, jeśli dotyczy Uniwersytetu Nevermore lub Wednesday, więc trochę strasznie tu być. Nie zapomnijcie zostawić lajka, jeśli lubicie magnetyczne wędkowanie. Co tam jest, glony? Nie. Poczekaj, coś widzę. To wygląda jak jakaś torba, chłopaki. Tam mogą być pieniądze albo coś takiego. To nie torba, to teczka, chłopaki. No, to jest niezwykła teczka. Jest na niej litera N po angielsku. To jest logo Uniwersytetu Nevermore. Chłopaki, serio, ta torba naprawdę wygląda jak u Wednesday? Tak ona wygląda z tą torbą w rzeczywistości, chłopaki. Zobaczcie zdjęcie, to ta torba, ale taka torba jest nie tylko u Wednesday, ale też u innych studentów Nevermore. Może to wszystko prawda. I naprawdę właśnie za tym lasem niedaleko, ten zamek to właśnie Uniwersytet Nevermore. I ktoś z studentów spacerował tutaj, właśnie niedaleko tego jeziora. I z nudów po prostu wyrzucił tak tę torbę do rzeki, to znaczy do jeziora.
A ja teraz ją wyłowiłem. Tak. Robi się coraz bardziej przerażająco, bo na tym uniwersytecie dzieją się straszne rzeczy. Lexus. Anton, patrz, razem z operatorem nagraliśmy, zobacz, znalezisko. Patrz, widzisz? O, proszę. Tornister. Tornister z tego, z Nevermore. To ten zamek.
To po prostu tornister z plakietką. Teraz można taki kupić na marketplace'ach. To jacyś fani kupili?
Jak to, fani, naprawdę wam to pasuje? Zajmowałem się łowieniem magnesem w pobliżu miejsca, gdzie to wszystko mogło się dziać i znalazłem tornister Wednesday.
Bzdura, nie wierzę.
Dobrze, teraz zobaczymy inne znaleziska. Uniwersytet Nevermore jest ściśle związany z domem rodziny Addamsów, ponieważ wszyscy, którzy byli w tym właśnie domu, studiowali na tym uniwersytecie. I widzieliście, jaka tam zbieranina się gromadzi. Coś jakby mam tam magnes i coś tam się pieni. Za każdym razem, gdy teraz stamtąd idą bąbelki, czuję się nieswojo, bo może to jakaś żywa istota, ale czuję coś lekkiego na magnesie. Tym razem i o, już widać. No, więc co tam jest? To jakiś straszny nóż, chłopaki. Jakiś bardzo dziwny, zakrwawiony nóż, chłopaki. O rany, jaki on jest przerażający i ząbkowany. Naprawdę wygląda bardzo niepokojąco. Niesamowite. Wydaje mi się, że taki nóż miał ktoś z bohaterów serialu Wednesday. Napiszcie w komentarzach, jeśli pamiętacie, jeśli oglądaliście uważnie, kto miał taki nóż. I wygląda na to, że już go użyto. Ale nie jestem zaskoczony, bo jeśli taki uniwersytet naprawdę istnieje, to dzieją się tam przerażające i straszne rzeczy. Chłopaki, jeśli wciąż oglądacie, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie jeszcze wiele świetnych przygód z magnetycznym wędkarstwem i przygód związanych z tym serialem. Oczywiście, jeśli wam się podoba. Kurczę, no ten nóż to niezwykły nóż. To wręcz nóż do jakichś tortur, do czegoś strasznego i przerażającego. Tym razem rzucę trochę bardziej w lewo, bo tak naprawdę zawsze cała masa tajemnic kryje się za wszystkim, co jest jakoś związane z Wednesday. O, znowu zaczep. I znowu bąble takie straszne, bulgoczące, dziwne. A zobaczcie, jakie napięcie. Jakby, wiecie, coś było do czegoś przybite. Oho, porządnie się odciągnęło. Chyba coś oderwałem. No dobra, zobaczmy. Na moim magnesie wciąż coś jest, nie jest pusty. Już coś widać. Co to? To jakaś ręka. To ręka cała w szwach. To przyjaciel Wednesday. Zapomniałem, jak się nazywa. Rzecz czy jakoś tak, nie pamiętam. Napiszcie w komentarzach, jeśli znacie nazwę tej ręki. To był przyjaciel Wednesday chyba.
Ale, jak już mówiłem, miałem wrażenie, jakby coś zostało gdzieś przyczepione do ziemi. Chyba to wyciągnąłem. Ona już nie biega jak dawniej, a wszystko wydaje się trochę straszne. Cała w szwach, cała rozklekotana. O cholera! To znaczy, że coś tutaj się stało niedobrego. I to coś naprawdę jest związane z całą tą historią. Z Nevermore, z rodziną Addamsów i z samą Wednesday. I teraz jeszcze z tą rzeczą. A tak przy okazji zapomniałem rozpakować tę teczkę. Przecież ciekawe, co tam może być. Oho, zaczekaj, nie podglądajcie. Oho, Tutaj jest mnóstwo ciekawych rzeczy. I dziwnych, i strasznych. Nawet nie wiem, czy mogę wam to pokazać. Sprawdźmy, czy chcecie to zobaczyć. Jeśli zdobędziemy 5000 lajków pod tym filmem, to wam pokażę. Subskrybujcie i lajkujcie. Dopóki nie zbierzemy tej potrzebnej liczby, nie dowiecie się, co jest w środku teczki Wednesday i jak te straszne rzeczy są z nią związane. Anton, patrz, tutaj.
Nie, poczekaj, nie mogę zrozumieć, skąd mi cieknie.
To wszystko nieważne. O, to jest to znalezisko? Zobacz, ta rzecz to ręka z filmu. Ta straszna żywa ręka. Tylko że tutaj nie jest żywa, ale przecież znaleźliśmy ją tam, gdzie inne znaleziska.
To tylko silikonowa ręka z manekina. Tam, nie wiem, może do sklepu ją przewozili albo coś takiego.
To prawdziwy, choć martwy przedmiot z serialu Wednesday.
Przez cały serial ona biegała, to co ona tam...
Przecież znaleźliśmy ją pod wodą. Utonęła.
Jest potworem, więc oczywiście oddycha pod wodą. Co miałoby mu w tym przeszkadzać?
Czyli to ci nie wystarcza?
Nie, nie, nie.
Wkrótce znajdziemy więcej znalezisk i udowodnimy to Antonowi. Rzućmy magnes jeszcze raz tam, gdzie były te straszne bulgotania. Bo jeśli tam wrzucili tę rękę, to może jest tam jeszcze coś strasznego. Ciężko trochę. Dobrze idzie, ale tym razem znalezisko jest bardzo ciężkie. Bardzo ciężkie, chyba najcięższe dzisiaj. Tam już nawet coś widać. No, ciężkie. Co to jest, chłopaki? Coś wystaje i jeszcze idzie. Mówiłem, że to ciężkie znalezisko. Jeśli już się domyśliliście, zatrzymajcie film i napiszcie w komentarzach, co to jest. Kto odpowie poprawnie, dostanie ode mnie serduszko w komentarzach. Mam nadzieję, że to nie jest coś strasznego i niebezpiecznego. Ale jestem pewien, że to na pewno ma związek z Wednesday i Uniwersytetem Nevermore. Co to jest? Wow! Niesamowite, patrzcie, chłopaki. To jest maszyna do pisania. Maszyna do pisania. Wow, ona naprawdę dzwoni jak prawdziwa. Chłopaki, wiem, że Wednesday i inni studenci Nevermore używali takiego czegoś, żeby coś pisać, jakieś opowiadania, wspomnienia i tak dalej. Jak to działa? Nigdy czegoś takiego nie miałem. Maszyna do pisania, prawdziwa. Ciekawe, czy jeszcze da się na niej coś napisać. Jak on to zrobił? Jak ja to zrobiłem? Może ten przycisk. O, tak. To jest ten dźwięk. Dobra, zasubskrybuj mój kanał.
Ha, kto zrobił, ten jest świetny. Ale spójrzcie, chłopaki, ta czarna, strasznie stukająca maszyna do pisania jest pokryta jakimiś czerwonymi, krwawymi plamami. Szczególnie dobrze to widać tutaj. I to wywołuje prawdziwy dreszcz grozy. Co zrobiono z tą maszyną do pisania? I może kogoś, o nią właśnie tak... Nie wiem, chłopaki, wygląda to przerażająco i strasznie. Jest bardzo ciężka, chłopaki, jak mówiłem. Niesamowite! To największe znalezisko dziś. I ta maszyna do pisania na pewno jest jakoś związana z Wednesday. Anton, spójrz.
Tak, poczekaj, poczekaj. Próbuję obejrzeć telewizor, nie włącza się.
Pokażę ci telewizor, patrz. Widziałeś? To maszyna do pisania Wednesday. Pamiętasz zamek? To Uniwersytet Nevermore. Tam używali takich maszyn. Wednesday też na niej pisała.
No i niech sobie pisała, co z tego?
Czyli niech sobie pisała, czyli przekonuję cię, tak?
Nie, oczywiście, że nie. To serial, to wszystko jest wymyślone.
Tyle dowodów i nadal ci mało?
Nie, nie. To po prostu ktoś, nie wiem, wyrzucał graty z domu, nie chciało mu się iść do śmietnika, więc wszystko wrzucał do jeziora.
Nieźle. A propos, przycisk włączania jest tutaj. Aha, dobra, to ja lecę dalej na magnetyczne łowienie.
To i tak nie działa. Gdzie idziesz?
Chcę się dowiedzieć, co się stało i jak Wednesday jest z tym związana. I o... Dlatego dalej będę rzucał magnes. Dobrze. O, znowu coś złapałem. Zawsze, kiedy rzucam tam na środek jeziora, czuję bardzo, bardzo mocne zaczepienie. I nawet pojawiają się jakieś bąbelki. Więc teraz bądźmy maksymalnie ostrożni, żeby wydobyć to znalezisko. Chłopaki, jeśli oglądacie i nie daliście lajka ani suba, to jak to możliwe? Naprawcie to od razu. Tam już widać nowe znalezisko. No dobra. Znowu coś dużego i ciężkiego. Nie wiadomo co. O, to takie dziwne. Niesamowite. Wciąż jeszcze nie mogę zrozumieć, co to jest. Wyciągnęliśmy jakiś ogromny kawał metalu z łańcuchami. Chociaż te łańcuchy już mi przypominają jakieś narzędzia tortur albo coś takiego. I wygląda to dość upiornie. Na razie nie rozumiem, tutaj są jakieś otwory. Co to jest? Masa brudu? Poczekaj, coś czerwonego. Znowu, czy to naprawdę plamy krwi? Dobra, zabierzmy magnes, poczekaj. Chodź, umyjemy to. To jest ostrze. To ostrze gilotyny, dokładnie, dopiero teraz to zrozumiałem. To starożytna broń tortur. Wyobraź sobie, że tu jest czyjaś głowa i tak to działa. To bardzo straszne i przerażające narzędzie tortur. I, jak mówiłem, tutaj są jakieś krwawe plamy, a tutaj odsłonięte ostrze. Chłopaki, to bardzo przerażające. Tak naprawdę Wednesday bardzo lubi narzędzia tortur. To jej hobby, kolekcjonowanie różnych takich rzeczy. Mam nadzieję, że nie używała ich w prawdziwym życiu.
Chociaż znając Wednesday, oczywiście, że używała. I to wyjaśnia, dlaczego wszystkie nasze znaleziska dzisiaj są w krwawych, przerażających plamach. Nie wiadomo, co stało się z tą rzeczą, ani jak się ją tam nazywa. Zawsze o tym zapominam. Przecież to jej przyjaciel, raczej nie znęcałaby się nad nim w ten sposób. Więc tutaj ewidentnie doszło do czegoś w rodzaju oporu. Ktoś zaatakował Wednesday, a ona użyła wszystkiego, co miała, żeby się bronić być może. I to wszystko działo się na terenie tego ponurego, mrocznego jeziora. Anton, to na pewno cię teraz zaskoczy. Patrz, kolejne znalezisko związane z Wednesday. Rozumiesz? Gilotyna. Wednesday uwielbiała takie rzeczy do tortur. Tyle znalezisk, serio?
To wygląda jak gilotyna, ale to tylko kawałek żelaza, zwykły złom.
Tam były jeszcze znaleziska. Były jeszcze znaleziska.
Jakie to były znaleziska?
A teraz pokażę, patrz. Dowodów na to, że te znaleziska naprawdę są związane z Wednesday, jest już mnóstwo. To, że ona tu była, też wystarczy. Ale co tu się wydarzyło, jeszcze nie mogę zrozumieć, przyjaciele. Dlatego trzeba dalej rzucać magnes. Zobaczmy, co będzie naszym następnym znaleziskiem. Co znajduje się pod wodą? Znowu. Znowu mam wrażenie, jakby coś było przyczepione do ziemi. Bardzo. Wyrwałem, chłopaki. Teraz pójdzie. Tak, czuję, że coś jest na magnesie. Oderwałem to od ziemi. Chłopaki, tam jest. Widać ją. Coś czarnego i niezrozumiałego wychodzi z wody. Co to jest? To jakieś szmaty. Nie, czekajcie. Jakaś sukienka i nóż? Mój magnes zahaczył o nóż. Tak, to przecież nóż. O cholera, cały we krwi. Chłopaki, co za masakra. To sukienka, w której jest nóż. To nie jest zwykła sukienka. Nóż wbito tutaj pod sukienkę. To nie jest zwykła sukienka, chłopaki. To sukienka Wednesday. Tak wygląda Wednesday, naprawdę. I to jest jej sukienka. I ktoś wbił w nią nóż. I tutaj jest zakrwawiony. Niesamowite. I patrzcie uważnie. Tutaj są narysowane jakieś wzory, które przypominają mi czarnego kruka. Niesamowite. A czarny kruk to taka zła, mroczna symbolika. I on swoją drogą jest też tutaj na logo Uniwersytetu Nevermore. W ogóle w serialu cały czas jest jakiś związek z tymi czarnymi, przerażającymi krukami, ale wychodzi na to, że moja teoria jest słuszna? Ktoś zaatakował Wednesday. Albo nie wiem, jak inaczej można to wytłumaczyć. To przecież jej sukienka, a w niej tkwi przerażający, straszny nóż. Niesamowite. Jak wspominałem, to prawdopodobnie nie był koniec. Została ugodzona nożem, ale nadal się broniła, używając powiedzmy tego swojego dziwnego noża do tortur, gilotyny i wszystkiego, co wpadło jej w ręce. A być może chciała ochronić swojego przyjaciela, którego przygwożdżono do ziemi pod wodą. I na tym się wszystko skończyło.
Ale kto? Kto tak nie lubi Wednesday i kto odważy się ją zaatakować? Przecież ona jest dość upiorna i ogólnie jest straszną postacią, czyli coś jeszcze straszniejszego i bardziej przerażającego. Ale kto? Rzućmy magnesy i zobaczmy. Właśnie teraz w to samo miejsce, gdzie znaleźliśmy rękę i jej sukienkę, rzucam w ten sam punkt. Co tam jest? Znowu coś się zaczepiło i pojawiają się bąbelki. To znaczy, że na pewno coś teraz znajdziemy. Mam nadzieję, że to odkryje przed nami wszystkie tajemnice i wszystko wyjaśni. O, tam jest. Coś kwadratowego i czarnego wygląda jak gilotyna. Co to właściwie jest? Poczekaj, tam są jakieś strony. To jakaś książka? Naprawdę? Co to jest? Poczekaj, nie rozumiem. To jakaś dziwna, przerażająca książka. Asystencie, wody. Niesamowite, ona też jest we krwi. Co tu jest napisane? Kodeks Umaram? Jakiś dziwny, upiorny, czarodziejski symbol. Chłopaki, słyszałem w serialu Wednesday coś o Księdze Cieni. I Wednesday przez tę właśnie księgę ma bardzo dużo problemów. Tutaj są jakieś opisy, jakieś zaklęcia, coś tu jest napisane po angielsku. Nie wiadomo, poczekaj. To mogą być zaklęcia, tutaj jest napisane, jak przeprowadzać rytuały. Znowu kruk. Mówiłem wam, że w czarach wszystko wiąże się z czarnymi krukami. Tutaj jest napisane w jakimś niezrozumiałym języku. To wszystko jest związane z czarną magią, chłopaki. To są czarodziejskie zaklęcia, opisujące czarną magię. Rytuały, które być może próbowała odprawiać Wednesday. Możliwe, że przywołała jakąś bestię, jakieś stworzenie albo demona i to ją zaatakowało. Tak właśnie to wszystko się stało. Tutaj jest napisane witchcraft, co oznacza czary. Mówiłem przecież, że to jest księga czarnej magii. Może to być księga cieni. Ta właśnie księga, przez którą mogą pojawić się kłopoty. Możliwe, że to właśnie to stworzenie zaatakowało Wednesday. Ona je przyzwała, to jakiś czarny demon i to właśnie ono ją zaatakowało. I dlatego znaleźliśmy tę księgę tutaj oddzielnie od niej. I nie dziwi mnie, że to wszystko się wydarzyło, ale chciałbym zrozumieć, co stało się dalej. Dlatego rzucimy magnes jeszcze raz. Wiecie, przejrzałem tę księgę dokładniej, chociaż pewnie nie powinienem był tego robić, bo to zakazana czarodziejska literatura i opisane są tu jakieś miejsca. Jakieś szczególne miejsca, do których trzeba się udać, żeby znaleźć tam coś przerażającego albo odprawić jakieś czarodziejskie rytuały. Porozmawiajmy o tym później. Nie pójdę tam, bo jest strasznie i wszystko wiąże się z czarami. A może pójdę? Nie wiem. Nie wiadomo. Dobra. O, znowu zaczep. Znalezisko jest ciężkie, ale nic nie szkodzi. Idzie coś ciężkiego. Wyraźnie czuję to na magnesie. Tam, już to widać. Poczekaj. Co to?
To czaszka? Chłopaki, to niezłe. Kurczę, to czaszka. W tej czaszce tkwi jeszcze ta rzecz. Wiecie, jak to się nazywa? To się nazywa Morgenstern. Zobaczcie, to może być też narzędzie tortur. A to jest jakaś straszna kreatura. To znaczy możliwe, że Wednesday za pomocą tej oto przerażającej czarnoksięskiej księgi przywołała tę kreaturę. Zobaczcie, kształt czaszki jest bardzo podobny. To może być jakiś demon, bo to ani człowiek, ani żadne zwierzę. Spójrzcie na tę kreaturę. To naprawdę jakiś demon. Potem użyła tej broni tortur zwanej Morgenstern. Zrozumieliśmy, że Wednesday lubi narzędzia tortur i ma ich całkiem sporo. I być może Wednesday unieszkodliwiła tę straszną kreaturę za pomocą Morgensterna. Zakręciła nim i walnęła go w łeb. Niesamowite. I zobaczcie, jaki straszny zardzewiały łańcuch. Jaka ta krwawa, ohydna kreatura. Ona też jest pokryta czerwonymi plamami krwi, ludzie. Tak jak wszystko inne. Więc być może to wszystko to nie krew Wednesday, tylko krew tej kreatury. Wiecie, jeszcze bardziej zgłębiłem te wszystkie czary, opisy tych miejsc, do których trzeba się udać. Chociaż to zakazana literatura, to czarna magia. To wszystko jest straszne i przerażające. Tutaj opisane są miejsca, gdzie zakopano różne przerażające znaleziska. One też mogą być powiązane z Wednesday. Sama Wednesday udała się w te miejsca, bo miała dostęp do tej książki. I w końcu zrozumiałem, że ta teczka też należy do niej. Przestudiowałem te rzeczy, które są tutaj w środku. I zrozumiałem, dokąd dokładnie się udaje. Zrozumiałem też, po co tak naprawdę tam idzie. Ale, chłopaki, szczerze mówiąc, nie mogę wam tego pokazać. To jest przerażające i straszne. I to też jest związane z tą książką, Księgą Cieni, w której opisana jest czarna magia. Rozumiesz? Wszystkie znaleziska są powiązane. Moja teoria o Wednesday w prawdziwym życiu się sprawdziła.
No tak, brzmi przekonująco. Ale tam znalazłeś książkę z współrzędnymi?
No.
Jeśli tam pójdziesz i wszystko znajdziesz, dam ci piątkę. Teraz jej nie mam.
Dobra. No, w każdym razie, słyszeliście Antochę? Jestem ciekaw waszego zdania. Wierzycie mi, czy wierzycie Antonowi? To znaczy, czy to wszystko mogło być prawdą, czy nie? No tak, rzeczywiście, to zależy od tego. Jeśli zbierzemy dużo wyświetleń pod tym filmem, to oczywiście tam pojedziemy i poznamy wszystkie sekrety o Wednesday w prawdziwym życiu. Piszcie komentarze, lajkujcie i subskrybujcie, by niczego nie przegapić. Miałeś dziś produktywny dzień w pracy? Tak, Antocha.
Myślę, że w pełni zarobiłem dziś swoje 1300.
Nie mam ich. Przecież chciałem u ciebie zarobić piątkę.
No to wszystko.
No i na tym stanęło.